Witam serdecznie, moi kochani. Mamy kolejny wspaniały dzień, kolejny słoneczny dzień. Pogoda nam się poprawia. Słuchajcie, wiosna pełną parą. I co za tym idzie? Grypa zawsze w tym czasie, słuchajcie, odchodziła, ustępowała, tak? Ludzi było coraz więcej na ulicach, zdrowych, uśmiechniętych i do tego, moi drodzy, dążymy, tak? Czyli teraz zobaczcie, strategia oczywiście tych korporacyjnych ludków jest znowu taka, że uważają, że teraz już będzie, wiecie, wszystko spada, pomału podzielili Polskę na sekcje, co można otwierać, co nie można. Posłuchajcie mnie, moi kochani, jeżeli ciągle wiel-, większość ludzi będzie się sugerowała tym, co można, a czego nie można według, wiecie, gościa z telewizorka, który jest ekonomistą, który zajechał gospodarkę, który doprowadził do ponad stu tysięcy dodatkowych zgonów w roku ubiegłym i gdzie na antenie pyta się go dziennikarka Radia Z, kiedy się pan podasz do dymisji, czytała pytanie słuchacza, to on obrażony, o, nie podoba mi się takie pytanie, nie podoba mi się narracja, o, nie podoba mi się. Więc słuchajcie, no to co, tylko im się podoba narracja, która jest kreowana y, przez nich, moi drodzy. Słuchajcie, logika nasza, nasza logika, nasze myślenie, nasze, wiecie, no dajmy, pozwólmy sobie na tą wolność, inaczej, pozwólmy sobie na bycie, wiecie, wolnymi ludźmi, bo wielu z nas uważa, że potrzebuje kogoś do kontroli, po-, potrzebuje kogoś do tego, żeby mówił, co może, a czego nie może. Nie, moi drodzy, sam, sama możesz sobie zdecydować, co chcesz, a czego nie chcesz. Sama metodą na przykład prób i błędów możesz doświadczyć wielu rzeczy, jeżeli, nie wiem, raz włożysz rękę pod, nie wiem, pod cłapkę na myszy i cię uderzy, to to będziesz wiedział, wiedziała, że cię boli. Drugi raz już się zastanowisz, a za trzecim razem na pewno tego nie zrobisz. I tak samo tutaj, dlaczego my ciągle obracamy się w tym pudełku, że ktoś musi nami rządzić, potrzebujemy kogoś, żeby ktoś nam powiedział, kiedy możemy wyjść do sklepu, kiedy nie i tak dalej, i tak dalej. Więc moi drodzy, zobaczcie, kolejnym ich argumentem na to, żeby to wszystko, wiecie, teraz otwierać i mówić, że jest super, jest hajs z Unii, który teraz jest wypłacany. Hajs z Unii za te wszystkie różne obostrzenia i tak dalej, i tak dalej. I teraz kilka ciekawych takich mam, yy, wypisałem sobie kilka ciekawych rzeczy, że na przykład yy, pan Jerzy Milewski w programie Lustra yy, mówił wprost o tej całej polityce mediów, tych właśnie yy, sprzedajnych, jakby to powiedzieć, za mamonę osób, które dalej straszą, yy, dalej gdzieś tam, wiecie, starają się w ludziach bazować na tych podstawowych emocjach, na strachu i na lęku, tak? No bo tutaj o rodzinę, martw się o siebie, o rodzinę, o wszystkich, tu zrób to, zrób to, zrób to, zrób to, zrób to. Gdzie, moi drodzy, dane, które są, spływają z całego świata przez niezależne, niezależne instytuty, niezależnych lekarzy, mów-, mówię tutaj niezależnych, mówiąc niezależnych mam na myśli osoby, które nie sprzedały się za mamonę i nie pajacują w telewizji i nie mówią, co powinniśmy, a czego nie powinniśmy, gdzie sami się do tego nie stosują. Więc mówię o niezależnych lekarzach, którym zależy po prostu na, na ludzkim życiu, którzy tą przysięgę Hipokratesa traktują, słuchajcie, poważnie i którzy mówią wprost o danych i o statystykach. Teraz nie wiem, jaka to jest instytucja, ale mam dane tutaj, że N I Z P P Z H podało do danych, że w ubiegłym roku właśnie w tym, w tym załóżmy koronawirusowym było sto dwa tysiące czterysta trzydzieści osiem hospitalizowanych ze względu na to. A w roku dwa tysiące dziewiętnastym, słuchajcie, hospitalizowanych było dziewięć milionów, ponad dziewięć milionów ludzi, więc to sto tysięcy ludzi w porównaniu do dziewięciu milionów z tym, co się działo wcześniej, nie było wszystkiego podbijane pod jedne statystyki, no to jest jeden procent, tak? To i tak te statystyki są bardzo zawyżone. Ludzie padali ze względu na strach, na, na to, że nie mogli iść do lekarza. Mówię, sto tysięcy dodatkowych zgonów, mamy, mamy najwyższy, mamy największą różnicę między urodzeniami a zgonami. No i teraz o to chodziło, tak? Później pan program, e, z Warto Rozmawiać z jedynki, ten program, który mówiłem, pan Pospieszalski, słuchajcie, e, już go zdjęli z anteny. Powiedzieli, że pan Pospieszalski y, nagiął jakieś tam reguły ich wewnętrznej etyki, słuchajcie, gdzie gościu mówi, że w ogóle nikt z nim nie rozmawia, po prostu zostali zdjęci, odcięci i tyle. Bo mówią prawdę i ludzi jeszcze więcej to zauważyło i ludzi jeszcze więcej zaczęło samodzielnie myśleć, słuchajcie, więc wybierajmy ze wszystkiego plusy, no bo zobaczcie, możemy powiedzieć, że mm, dzięki takim, jakby to powiedzieć, faux pas, takim wpadkom, takim mm, różnym incydentom, coraz więcej ludzi zaczyna gdzieś samodzielnie myśleć, moi drodzy, bo ze mną już, słuchajcie, naprawdę, gdzie nie wyjdę, to tam czy w jakimś sklepie mi się pytają, a nie boisz się, a nie boisz się tego, a nie boisz się tamtego, a mandat, a to, a sram to, więc słuchajcie, yy, bardzo mi miło, że tyle ludzi też na ulicy do mnie gdzieś zagaduje i gdzieś się pyta i tak dalej, więc ja y, odpowiadam, tłumaczę y, to, co, to, co ja wiem, dzielę się swoją perspektywą, mówię, słuchaj, sprawdź sobie tu taką taką kancelarię, mówię, ja może nie jestem jakimś y, autorytetem dla ciebie, no bo się znamy chwilkę, ale sprawdź sobie, taka kancelaria jest, można sprawdzić to, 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 to i to. No i taka osoba, to od niej zależy, co zrobi, prawda? No ale to zawsze mm, staram się jakoś do, odpowiednio do osoby coś tam podpowiedzieć, jeżeli ktoś oczywiście chce. To jest pierwsza zasada. Dalej, moi drodzy, yy, z tym Pospieszalski, zobaczcie, zdjęli, zdjęli cały program z anteny, nie ma, no bo tam za dużo było, wiecie, no nieporozumień, no bo tutaj rząd całkiem inna narracja, a, a reszta yy, też całkiem co innego. I teraz wam powiem yy, jeszcze ciekawą rzecz. Yy, Prezes chorób zakaźnych, całego tego stowarzyszenia, prezes chorób, Stowarzyszenia Chorób Zakaźnych i Epidemi- Epidemiologicznych, przepraszam, yy, pan Flisiak powiedział po raz kolejny, że maski są na dworze niepotrzebne. Mówi to wszyscy naukowcy z całego świata, mówią to, wiecie, oficjalnie, wszędzie już teraz zaczynają mówić, te głosy rozsądku dochodzą z każdego krańca świata, moi drodzy. I to jest też wielki plus. To jest wielki plus, no bo ta grupa ludzi, niech to będzie Grupa ludzi, którzy mm, widzą, czują to, co się dzieje w tym momencie, zaczyna rosnąć, a dodatkowo słabnie grupa osób, która wspiera ten cały system, moi drodzy. Więc wyciągajmy plusy, bo każda ich wpadka, tak odbieram, to jest plus dla nas, bo sami sobie strzelają, jakby to powiedzieć, w kolano, tak? I no mówię, no to są lekarze, polscy lekarze, polscy lekarze, którzy są autorytetami za granicą, są polscy lekarze, którzy nie są jacyś, wiecie, wyssani z papierka, jakieś tytuły nie wiadomo jakie, tylko to są porządni ludzie, którzy lata życia zostawili potu, łez, krwi, poświęcenia w walce o lepsze zdrowie pacjenta, każdego pacjenta, który do nich trafiał, moi drodzy. I teraz zobaczcie, no poprzez takich różnych, wiecie, doktorków, którzy za kaskę mówią to, co tam koncerny chcą i tak dalej, no to mamy, mamy później, wiecie, no brak zaufania do różnych instytucji, tak, które powinny swoją drogą, tak jak ja to odczuwam, no to mówię, wszystko mówię, religia, system polityczny wymaga gruntownego przewartościowania albo w ogóle, żeby to się jakoś rozsypało, rozpłynęło, ponieważ nie jest to nasz naturalny, jakby to powiedzieć, nie wiem, tryb życia? Tryb życia. Nie jest to nasz naturalny, wynikowy tryb życia wynikający z tego, kim jesteśmy i po co tu jesteśmy i czego chcemy doświadczać, tak? Nigdy dla mnie nie było normą, że ktoś mi mówił, że o, pójdziesz do pracy, pójdziesz na studia, do roboty, później emerytura. To ja mówię, przepraszam, to ja mam całe życie robić jakieś dziwne rzeczy, latać gdzieś, robić, pracować i później dziesięć lat sobie pożyć na emeryturze i do piachu. Zawsze wiedziałem, że ma to, czułem, wiedziałem, że ma to głębszy sens. I moi drodzy, nie pozwólmy na to, żebyśmy myśleli tylko ciągle w ograniczeniach, w naszym pudełku, tak? Wychodźmy poza to pudełko, wychodźmy poza różne koncepcje, różne schematy. Może to właśnie ty jesteś osobą, która wymyśli coś, co zmieni cały bieg tej ludzkości, cały bieg, załóżmy, nie wiem, naszej linii czasowej, naszego miejsca, w którym jesteśmy tu i teraz. Może ty właśnie masz jakiś pomysł. Może dzięki, nie wiem, jakiemuś małemu impulsowi skądkolwiek, między, może dzięki jakiemuś, nie wiem, uśmiechowi przypadkowej osoby na drodze, który cię spotkał, powiesz, kurde, zrobię to, dam radę, spróbuję, nie mam nic do stracenia. Może po to właśnie tu jestem, aby zrobić ten cel, tę małą rzecz, którą przez całe życie gdzieś tam odpychałeś, odpychałaś, tak? Więc zastanów się nad tym. I zobaczcie, z perspektywy czasu, jeżeli coś wydaje nam się niemożliwe w tym momencie, albo nie jesteśmy sobie w stanie tego wyobrazić, to nie możemy tego zrealizować, bo sami siebie blokujemy. Powiem tutaj najprostszy przykład, jaki mi przychodzi do głowy, oczywiście mój przykład. Kiedyś, no mówię, moja Patrycja prosiła mnie zawsze, mówi, przestań pić, będzie wszystko dobrze, przestań pić. Ja mówię, no jak mam przestać pić, jak tu idę, tu piją, tam piją, tu piją, tu piją. Mówię, przestań, jedno piwko, jedna setka, łe tam, przestań, co ty gadasz, mówi, przecież nic nie robię, tak? Nic złego nie robię, tak? I ja nie byłem sobie w stanie tego wyobrazić, że można nie pić, że można nie pić i żyłem w tym schemacie, że wszyscy piją, wszędzie jest pite i, i wszyscy, wszyscy, wszyscy piją i to jest normalne, tak? W momencie, kiedy sam Sam, słuchajcie, bez żadnej, jakby to powiedzieć, nie wiem, bez... Nic, nikt nade mną nie stał ani z kijem, ani z nożem na gardle, że przestań pić. Sam do tego doszedłem, że mówię, kurczę, to mi szkodzi w tym, tym, tym i tym. Blokuje mnie w tym, tym i tym i tym. I szkoda mi w ogóle czasu, bo to, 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 to i to. Z dnia na dzień, słuchajcie, w październiku będą trzy lata teraz, nie? I tak samo z różnymi informacjami, które dobiegają do nas ze świata. Jeżeli na przykład ja teraz powiem, że dla mnie właśnie religia, rząd, yy, nie wiem, wszystkie instytucje, które powstały po to, aby system wspierać, powinny się rozpaść i ludzie powinni być wolni i jestem przekonany w stu procentach, że każdy by się odnalazł, dogadał i robił to, co chce i byłby szczęśliwy, jeżeli oczywiście by chciał, bo to też wymaga trochę pracy, żeby samodzielnie zacząć podejmować decyzje w swoim życiu, yy, nie słuchać jakichś tam, wiecie, opinii innych i tak dalej, bo to tak samo, to co ja teraz mówię, to z jedną osobą to rezonuje, z drugą to nie rezonuje. I dla mnie to jest spoko, bo mi nie chodzi o to, żeby ktoś mnie słuchał jako jakieś, wiecie, nie wiem, osoby, że ja tam niby coś wiem albo coś jako jakiejś wyroczni, jakiego nie, nie wiadomo, jakiego, jakiegoś takiej osoby, która tam się mądruje, bo ja każdemu mówię, gdzie rozmawiam z wieloma osobami, które się gdzieś tam do mnie odzywają, wszystko jest, szukaj prawdy w sobie. Wszystkie pytania i odpowiedzi są w tobie. Wszystko jest w tobie. Tylko potrzeba trochę tego impulsu, żeby zacząć nad sobą pracować. I do wszystkich informacji, które są dla ciebie istotne, jesteś w stanie dojść sam, sama, tak? Nie potrzebujesz nikogo słuchać, z nikim się tam, nie wiem, utożsamiać, brać czyjś, nie wiem, czyjś, yy, czyjegoś konceptu świata za prawdę, tylko znajdź swoją prawdę, znajdź swój koncept, zrób tak, żebyś był szczęśliwy, szczęśliwa i żebyś pomagał, pomagała dalej komuś, tak? Bo to nie chodzi o to, że yy, nie wiem, ktoś jest nieomylny, my słuchamy jednej osoby i tak robimy jak on, bo tracimy całą tą drogę, tracimy to, co jest najważniejsze, tracimy proces, tracimy yy, nasze potyczki, nasze, wiecie, małe wygrane, duże wygrane na tej trasie od punktu A do punktu B, tak? Więc jeżeli my od razu przeskoczymy z A do B, bo ktoś nam coś powiedział i my w to uwierzymy, to nie wiemy, co tutaj się stało na tym odcinku, tak? Tracimy dużo. Więc każdy z was, moi drodzy kochani, sam ze sobą pracuje stopniowo, przeszłość, traumy, praca z wewnętrznym dzieckiem, mnóstwo tego jest, moi drodzy, tak? I w momencie, kiedy my przechodzimy na coraz to wyższe, jakby to powiedzieć, poziomy, to tak samo zaczynamy inaczej postrzegać rzeczywistość, naszą perspektywę, zmienia się nasza perspektywa, bo wszystko dostrzegamy inaczej, więc kluczem jest, jak zawsze, powtarzam, praca nad sobą, zwiększanie swojej percepcji, zwiększanie swojej perspektywy, moi drodzy, poszerzanie swojej wiedzy w tym, co nas oczywiście zainteresuje na własną rękę, bo nikt nam nie da nic, żadnych rozwiązań, nikt nam na tacy nie przyniesie i nie powie, słuchaj, masz. A jeżeli nawet tak będzie, to i tak znowu tracimy, robimy sobie krzywdę kuku, bo nie mamy tego, nie mamy procesu przejścia z punktu A do punktu B.
A później, moi drodzy, jak na przykład na ten, na ten moment na przykład jakieś rzeczy ktoś nam coś opowiada i my mówimy, nie no, wariat, szaleniec, nie? A za jakiś czas, moi drodzy, powiemy, kurde, coś tam jednak było, coś miał jednak rację albo coś takiego. I to wynika z tego, że w danym momencie, gdy dana osoba coś nam tłumaczy, to my nie jesteśmy po prostu w stanie tego zrozumieć, nie dlatego, że jest z nami coś nie tak, tylko dlatego, że w tym momencie nasza percepcja jest na innym poziomie i tej osoby percepcja też jest na innym poziomie i to jest jedyna rzecz, która nas gdzieś, moi drodzy, może różnić, ale wszyscy są na tej ścieżce, na własnej ścieżce, tylko na innych poziomach po prostu, tak? Więc, moi drodzy, bardzo się cieszę, że coraz więcej osób zaczyna się ogarniać, zaczyna pracować nad sobą, nie dokarmia tego całego cyrku, bo, no bo to się już, wiecie, no to, tutaj już się to no, kończy, no wiecie sami, jak to będzie, wielu z was pewnie też czuje, wielu się domyśla. Także, moi drodzy, fajne czasy przed nami, bardzo optymistycznie do tego ja podchodzę. Jeszcze raz powiem, że odkąd to wszystko się, załóżmy, zaczęło, nigdy nie czułem jakiegoś strachu. Pierwszy raz w swoim życiu czuję właśnie, że żyję, że robię to, co mi sprawia przyjemność, to, co mi sprawia radość. Robię to, dzięki czemu czuję, że w środku coś się dzieje, że sam w sobie po prostu na samą myśl, że coś zrobię, że ktoś się do mnie odezwie, z kimś porozmawiam, komuś coś gdzieś tam podpowiem, albo ktoś do mnie o coś nie wie, albo ja się kogoś o coś zapytam, tak? Bo to nie jest tak, że tak jak mówię, ja też się kogoś nieraz coś pytam, yy, nieraz gdzieś z kimś jestem, widzę, że fa- fajną fajny poziom łapiemy, w sensie fajny poziom, na tej samej wibracji się gdzieś dogadujemy, to też właśnie no, z różnej perspektywy tą samą sytuację nieraz sobie opisujemy, ja mówię, ej, u mnie było tak i tak, a ta osoba mówi, a u mnie tak i tak, nie? Ale patrząc na to właśnie z szerszej perspektywy, to jest to samo, tylko na innym, jakby to powiedzieć, na innym odcinku naszego, jakby to powiedzieć, yy, życia. Więc moi drodzy, wszystko jest w nas, wszystko jest w nas, wszystko, czego potrzebujemy, mamy w swoim sercu, więc rozwijajmy się, działajmy właśnie, działajmy mimo właśnie jakichś tam, wiecie, nie wiem, ograniczeń, różnych rzeczy, które pojawiają się w naszych głowach i sprawdzajmy, czy to są na pewno nasze myśli, czy jeżeli, nie wiem, nie przebywaliśmy z jakimiś tam, mówię, narzekaczami pół dnia i nagle mamy myśli, o, będzie tragedia, będzie to, będzie tamto, będzie tamto. Macie odpowiedź, skąd to się bierze wszystko. Więc wszystkiego dobrego, do następnego razu. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za wszystkie, mówię, interakcje ze mną. Jest mi bardzo miło, że tak fajnie to się wszystko rozwija. Jest mi bardzo miło, że tyle osób, no, gdzieś w jakimś stopniu podobnie uważa. Słuchajcie, dzięki wielkie, wszystkiego dobrego, do następnego razu. W jedności siła, pamiętajmy o tym, wspierajmy się i do przodu. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Przepraszam bardzo, jeszcze szybka dogrywka będzie. Moi drodzy, jeszcze wrzucę wam jeszcze filmik z dziewiętnastego. dziewiętnasty, mój, moi drodzy, był kwiecień teraz, jak jakaś żydowska delegacja przyjechała chyba z dwieście chłopa na lotnisko Chopina i jak sobie elegancko, hucznie śpiewali, tańczyli, jaka wspaniała była impreza. Są to informacje już ogólnie dostępne, można sobie tam na Polsacie, na Polsacie, na Polsacie chyba gdzieś to było opisywane. Wrzucę ki-, krótki filmik Z moją tam jakąś krótkim komentarzem, minutę jeszcze teraz to zgram wszystko w całość, więc wszystkiego dobrego, zobaczcie sobie to tak, wiecie, no dla... Wiadomo o co chodzi, dla własnego, wiecie, dla własnego jakby to, dla własnej świadomości, że jednak wszystko wygląda zupełnie inaczej, jeżeli jesteśmy w innym miejscu i mamy inne zasoby i ze wszystkimi można się wtedy dogadać, moi drodzy. Wszystkiego dobrego, tutaj będzie ten film teraz kawałeczek, już więcej nie będę nic zagrywał. Pozdrawiam serdecznie.
Taki ciekawy moment, tutaj zobaczcie, tutaj mamy lotnisko Chopina, Okęcie. Filmik z dziewiętnastego kwietnia, wysłał go jeden z pracowników lotniska do pana Jakuba Mikołajka, jak tutaj widzę w opisie postu, który możecie sobie zerknąć. Nagrywam to oczywiście, bo to pewnie może niedługo wyparować ten materiał. No i zobaczcie, jak nasi, o tutaj zobaczcie sobie, ludzie zwykli gdzieś tam przechadzali się wcześniej w, w kagańcach, a tutaj ekipa, słuchajcie, zobaczcie, z yy, Izraelka przyjechała i elegancko sobie tańczą, tak, oczywiście, ma tam może kilku maski i tak dalej, ale tu jest dwieście osób, nie wiem, może nawet więcej na moje oko. I teraz jak to się ma do tego wszystkiego, co jest nam pokazywane w, wiecie, w, w korporacyjnych y, rządach, moi drodzy. No zobaczcie, jak to wszystko się tu ma, no gdzie tu jakieś, nie wiem, kto to w ogóle kontroluje i kto na to wydał zgodę, moi drodzy. Widzicie teraz, moi drodzy, w jakim, jakby to powiedzieć, systemie pełnym iluzji żyjemy, tak? No zobaczcie, no to jest dziewiętnasty, moi drodzy, dziewiętnasty, yy, już mówię luty, tak? Przepraszam bardzo, dziewiętnastego kwietnia. dziewiętnastego kwietnia, żeby nie było, tak? Więc, moi drodzy, wnioski każdy z nas może wyciągnąć sobie sam, czy chcemy dalej w tym cyrku uczestniczyć, czy po prostu zaczniemy robić swoje, a oni bez naszej atencji po prostu odejdą. Moi drodzy, komentarz zbędny, pozdrawiam.
Jeszcze raz miłego dnia i do zobaczenia. Dzięki.